Oczekiwanie rosyjskie jest takie, że Amerykanie przyjdą do Europejczyków, bo to Europejczycy mają te narzędzia sankcyjne w ręku i ten system SWIFT jest tutaj zarejestrowany, znaczy tutaj tak jakby jest moderowany z Belgii i to Europejczycy będą musieli podjąć taką decyzję, czyli Amerykanie mają naciskać na Europejczyków. I trochę widać z retoryki rosyjskiej w ostatnich 2, 3, 4 dniach taki nurt, z którego wynika, że no właśnie to trzeba tych złych Europejczyków, nieustępliwych, dążących do kontynuowania wojny, po prostu popchnąć, bo oni są przeszkodą na drodze do pokoju. Ja w tym momencie referuję to, jak Rosjanie to przedstawiają i te agresywne wypowiedzi w zasadzie ministra Ławrowa, który powiedział, jeśli dobrze pamiętam właśnie, że tutaj Ameryka musi swojego wasala, czyli Europejczyków, spacyfikować, no bo oni stoją teraz na przeszkodzie właśnie w drodze do pokoju. No i to jest, myślę, taki strategiczny cel tych negocjacji, bo dzisiaj jak tak jesteśmy już po prawie miesiącu od momentu, kiedy te dyskusje się wszystkie zaczęły, to moim zdaniem, gdybym miał jakieś takie strategiczne cele próbować naszkicować rosyjskie, to jest oczywiście traktowanie negocjacji jako instrumentu, który ma wspierać ich wysiłek wojenny w realizacji tego celu podporządkowania Ukrainy. A drugi cel, który się pojawił teraz z nadejściem Donalda Trumpa, to wydaje mi się, że eksploatowanie właśnie tych różnic pomiędzy Europą, starym kontynentem, a Stanami Zjednoczonymi.